Cześć, witam siemano, jestem Turbodymacz, a to jest trzeci odcinek serwera z Samy MT2. Na sam początek chciałem przeprosić za to, że rzadko się pojawiają odcinki, ale teraz kompletnie nie mam do tego głowy. W tym odcinku dobijemy sobie 105 poziom, porobimy misję, a co więcej, dowiecie się już za chwilę. Jeśli chodzi o konkurs, który był w tam poprzednim odcinku, postanowiłem, że poczekamy na większą ilość komentarzy, więc wyniki dopiero pojawią się w następnym odcinku. Nas... To piąty poziom otrzymujemy dosyć sporo misji, które musimy zrobić, żeby pójść dalej. Między innymi jest to Zakira, Biolog oraz kampania z mapy 105 oraz piórko Gryfa. Do Zakira musimy oddać sobie 10 szkat Metaro. Na szybko ulepszamy sobie dzwon oraz eku króla, także zostawiam was z klipem i do usłyszenia za chwilę. like a hell cat No. තද ගන්ඩ තත්පක් කාද තැත රැපස් තාාති ගඩක. wezwań, które mieliśmy za żetony wyzwań, udało nam się wydropić 39 szkad, a z nich poleciała nam bransoleta oraz kolczyki Złotego Króla, także bardzo fajnie będziemy mieć już na zapas. Oddamy sobie też biologa, które mamy z mapy 105, są to czaszki. Za tego biologa otrzymamy w zamian szybkość ataku o wartości 10 oraz szybkość zaklęcia o wartości 5. Odbieramy także misję z piórka, musimy znaleźć Przedmiot, który leży w losowym miejscu na mapie 105. Za wydropione żetony kupujemy sobie wezwania Orino. Powiecie: Halo, Halo, Dymek. Przecież ty nie masz poziomu. A teraz wam coś pokażę. A oto właśnie moja druga postać, na której też zrobimy. Ma 160 poziom i już ma tam lepsze echo. Dobra, bierzemy się za zbicie 58. Rino, niestety skończyła mi się torba, więc nie, nie było tak prosto. Muzyka i leci. Yeah. Day and all night, we would stay up it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. We'd hook up in my car, driving so far, play you You'd show me your world Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when he's gone. Took you to prom. Dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything And how careless we could be And how careless we could be It felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way, we were careless. Witam z powrotem. Mamy 186 skrzynek Orino i troszeczkę rangi rangę. Oczywiście, przeczytamy skrzynki, otworzymy ze skrzynek. Otrzymaliśmy 4 hełmy i raz kolce, i szkatę Czarnego Tygrysa, którą otworzyliśmy, ale niestety nic się nie udało otrzymać. Tym akcentem kończymy odcinek. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę oraz subskrypcja, zapraszamy także do polubienia naszego fanpage'a, do którego link będziecie mieli w opisie. Na którym znajdziecie na pewno bardzo dużo informacji na nasz temat i nie tylko. Na sam koniec oddamy sobie skrzynki Metaro. Dziękuję za obejrzenie odcinka oraz zapraszam do udziału w konkursie z poprzedniego odcinka.